Wczoraj mówiłem o ekumenizmie z perspektywy skuteczności, jeśli chodzi o ewangelizację. Patrząc na historię, patrząc nawet na teraźniejszość, na przykład w Brazylii, widzimy, że tam, gdzie chrześcijanie biblijni ostro obnażają bezbożność rzymskiego katolicyzmu, tam rzeczywiście rosną, tam coraz więcej ludzi dostępuje zbawienia, przychodzi po nowe życie do Chrystusa. Przykład Brazylii jest tu bezdyskusyjny. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu kraj stuprocentowo katolicki, dzisiaj już prawie że w większości, w zależności od tego, kto liczy, kraj protestancki. A dzisiaj chciałem podejść do ekumenizmu z punktu widzenia własności. Kiedy ludzie snują sobie różne mrzonki, jak powinien Kościół wyglądać, Kościół powinien robić to, Kościół powinien robić tamto i tak dalej, i owanto. Warto zadać sobie pytanie, czyj jest Kościół? Jeśli Kościół jest nasz, mój, twój, społeczeństwa, no to rzeczywiście możemy wymagać od Kościoła, żeby się dostosowywał do właściciela, czyli do mnie, do ciebie <laughs> lub do społeczeństwa. Ale jaka jest prawda? Czyj jest Kościół? Nazywa się Kościół Jezusa Chrystusa. O, to On jest właścicielem. A wtedy mamy już prostą odpowiedź. Wszystko w Kościele. Także ewentualne pójście w kierunku ekumenizmu lub nie, powinno być podporządkowane woli właściciela, czyli Jezusa Chrystusa. On objawił nam swoją wolę w Piśmie Świętym. Stąd pytanie, czy ekumenizm ma coś wspólnego z Pismem Świętym? Ja odpowiadam sobie, że nie ma, ponieważ Bóg jest zazdrosny. Bóg daje nowe narodzenie, którego skutkiem jest odwrócenie się od bałwanów i przyjście do żywego Boga. Jak więc chrześcijanin może mieć coś wspólnego z bałwochwalczym katolickim systemem?